Z tej strony Pomidorek i witam gościa w moim studiu, pana Zdziska Fatłapę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu. Pierwsze pytanie, które panu zadam, czy szambo już zostało wyczyszczone?
Niestety ja już jestem zwolniony z tej pracy, bo zrobiłem kupę na szambo i po prostu mnie wywalili.
Ale przepraszam bardzo, do szamba się właśnie robi kupy.
No wiem. A takie zesrałem się na kabinę auta szambo.
No. Dobra. Jak pan skomentuje przegraną w wyborach prezydenckich? Wygrał pan Andrzej Duda, a nie pan.
No nie, no to jest nienormalne. Ja chciałem, żeby wszystkie ludzie na mnie głosowali. Jestem najlepszy przecież.
Mam właśnie sondaż. Znaczy jaki sondaż? Wyniki. I wie pan, ile pan głosów dostał?
Proszę. Proszę.
Zero. Ani jednego.
Kurczę no.
Ani jednego, ponieważ nie wywiesił pan ani jednego baneru.
No zapomniałem.
I nic pan nie ogłosił, że w ogóle pan startuje w wyborach. Jak tak można? No, co miało panu w ogóle wiedzieć? Nawet do telewizji za pan.
Mój kolega miał wszystkim powiedzieć na świecie.
No. Jak było na urodzinach w parlamencie?
Kłamał. Ja byłem na pewno.
Bo się tam bawił, nie? Z kolegami z klubu. Wolny proszę.
No bawiliśmy się, było bardzo fajnie, końcówka była okropna.
Dlaczego końcówka była okropna?
No taki kolega Maciek <laughs> wywalił Staszka zabawy.
Aha. A jakiej zabawy? <laughs> Przepraszamy państwa, ale mamy ktoś, pan Zdzisek spierdnął się w naszym studiu.
Właśnie taka była zabawa.
Aha, fajnie <laughs> była wpierdol.
Maciek wywalił.
Pańska partia Wolny Proszek ma problemy, jak pan je skomentuje?
Nie mam żadnych problemów.
Nie ma pan problemów? A dlaczego pan przegrał w wyborach prezydenckich?
Nie. Bo tak, bo żeby nikomu nie powiedziałem.
Czy rządy pani Ewy Kopacz są dobre?
Ja bym powiedział, że nie.
Dlaczego? Niech pan rozwinie zdanie.
Bo ich nie lubię. Bo ich nie lubię. No tyle.
Ale jak nie lubi pan? No co? Co robi ona źle?
Co?
Niech pan coś powie więcej.
To powiem, nie lubię.
<laughs> Dlaczego pan jej nie lubi?
Bo tak sobie powiedziałem.
No, odszedł Tusk, wielki trener, a zostawił zwykłego Kopacza. Czy zamierza pan wygrać w wyborach parlamentarnych?
Nie, już nie.
Nie startuje pan?
Nie.
Do rządu już pan nie startuje.
No właśnie już nie.
Aha. Mam jeszcze kilka pytań. <laughs>
Proszę.
Kolejne. To już było przy panie Grzegorzu Rysu. Zadawałem takie pytanie. Panu Grzegorzowi, panu ten, na B.
Bednar chyba. Bogdan, panu Bogdanowi. Czy dobrze się panu żyje w Polsce?
Proszę pana, przecież pan już mnie tego pytał.
Ale ja się pytam jeszcze raz właśnie.
Dobrze mi się żyje, nie muszę nic mówić, bo dobrze mi się żyje.
Dobra, a jakby pan mógł zdanie jakoś rozwinąć?
Nie chce mi się rozwijać zdania, mówię, dobrze mi się żyje w Polsce.
Dobra. Czy... Przepraszam bardzo, nie przygotowałem pytań kilku, a mamy jeszcze trochę czasu.
Pan są mądrze.
Mamy jeszcze 2 minuty, no jedną i pół chyba.
Proszę pana. No wymyślaj to, kurde.
No ale nie wymyślam. Ja myślę, czy panu, co panu się nie podoba w panie Jarosławie Kaczyńskim, bo rozumiem, że pańska partia jest przeciwko panu PiS.
Nic mi się nie podoba.
A co on robi źle?
Jest takim kaczorem malutkim, taki mały, taki grubas i malutki.
Mhm. Mhm. <laughs> Ale co on robi źle w partii?
Nie wiem, bo go nie patrzę na niego.
<laughs> Z telewizji nawet można usłyszeć.
No już nie włączam telewizji, bo ja przecież powiedziałem, śpię na ulicy, rozumie pan?
Mam jeszcze pół minuty.
Nie ma żadnego telewizora, telefonu, tylko kurtkę, która jest...
No ma pan jakiś sąsiadów żuli, nie?
Nie.
Nie ma pan? Dobra.
Jest 5 kilometrów jakiś żul.
Jeszcze mamy wiadomość z ostatniej chwili. Pan Zdzisław wyrusza do Brukseli na szczyt NATO. Znaczy jakiego NATO? Na szczyt Unii Europejskiej. Do widzenia panu. Do widzenia. Z tej strony Pomidorek, cześć.